Dzikus. No. Gdzie ty uciekasz? Zaraz zobaczymy, gdzie on ucieka. Podjadę koło niego. Sobie idzie nawet spokojnie, można powiedzieć. He. Może dostał. Ale blisko jestem. On mnie w ogóle nie widzi. Tu zaraz wyjdzie. Jest. Kui, kui, kui. W dupie mnie ma. <laughs> Idzie. Idzie jakby gdyby nic sobie tak opach i dupę wypiął i poszedł, no. Ja go widzę, ja go ciągle widzę.